Dzień dobry. Ja przeczytam też trzy albo cztery swoje teksty. Inaczej. A może by tak inaczej. Odwrócić podszewkę na lewą stronę, w fotoplastikonie podmienić obrazki i przyjąć, że wszystko jest na niby. Nie spodziewać się, nie mieć złudzeń, nie czekać i wyrównać oddech. A może by tak bez opowiadania się po stronie, bez zajmowania stanowiska, iść z krajem, z dala od zgiełku, bardziej łukiem niż wprost. Może więcej o chwili, mniej o trwaniu i bardziej kolorowo, żeby tak nie bolało. I nie wchodzić notorycznie w zaświaty, tylko zająć się banałem, wbić gwóźdź, nakarmić kota albo gołębia. Gołębia dedykuję Oli. Dobrze wiedziałeś, że eksperymenty z białym wierszem mogą skończyć się przedawkowaniem, szczególnie po dłuższej poetyckiej abstynencji. Żeby bawić się słowem, trzeba mieć mocny łeb i nogi. A tu nawet schody wypowiedziały się w twojej sprawie. Ostatni wiersz podany dożylnie powinien dać do myślenia. Suchość w gardle i spocone dłonie nie wróżą niczego dobrego. Jeszcze tylko trzeba, żeby zatrzymali cię za jazdę pod wpływem Bukowskiego. Con fuoco. Światło dzisiaj nieco zakurzone. Słońce idzie jednak rykoszetem od lustra. To wystarczy, żeby dostrzec, jak przesypujesz się z boku na bok.
Ciało masz doskonalsze od wiersza, a mnie opuściły słowa i powieki. W tym pozowaniu do snu jest coś zapraszającego. Język potrzebny od zaraz. Żadne tam con amore, raczej con fuoco, po nitce do pępka, aż usłyszę: wejdź i rozgość się we mnie. Antyrama. Odkładasz się we mnie bezszelestnie, w miarę równomiernie i bezboleśnie. Jesteś jednak ciągle bezimienny, jak mozaika w Rawennie, wciąż nieopowiedzialny i na niewidoku, a ja na głodzie po kolana w chmurach. Systematycznie się ścieram. Kiedy zaczniesz buszować zbyt intensywnie, kiedy pęknie ostatnia powieka, zostaniesz namierzony i zidentyfikowany. Nożykiem do krojenia nieba wyłuskam bez znieczulenia. Po kawałku, kawałeczku zadbam o każdy detal. Będziesz mógł się otrzepać i wyjść po angielsku. Albo spróbować naparu z yerba mate, ewentualnie zawisnąć w antyramie przy oknie do czasu, aż ktoś cię zmieni. I ostatni tekst, wiersze i koty. Część z was go zna. Mój kot jest poetą, jeszcze o tym nie wie. Wiersze i koty biorą się znikąd. Przydarzają się jak deszcz. Czasem o świcie przebiegają drogę, przeważnie z lewej na prawą. Zatrzymują na poboczu i czekają na okazję. Mój kot, który jest poetą, jeszcze o tym nie wie, mruga zbyt długimi zdaniami o wróblu za oknem albo pasztecie z królika. Prawidła poetyckiej arytmetyki są mu na razie obce. Za nic nie da sobie E, nie da, nie da sobie przy... No coś tu pokręciłem, bo jest to rękopis. Drukarka mi wysiadła i dzisiaj na szybko przepisywałem. Na nic, yy, za nic nie chcę przyjąć do wiadomości, że odejmowanie znaczy dodawanie. Ma niewątpliwie ząb mądrości, oczy dookoła głowy i pazurki poprawiające przyczepność metafor. Mój poeta uważa, że jestem kotem, który wkrótce odkryje swą prawdziwą naturę. Późną nocą rozwiązuje mu się język. Zaczyna gadać dystychem i podsuwa miskę pasztetu z królika. Tyle ode mnie. Dziękuję.